Witajcie, bracia i siostry, w ten piękny niedzielny poranek. Pan Bóg sprawił, że mogliśmy dzisiaj ponownie się spotkać i chciałbym, żebyśmy dzisiaj dotknęli tematu, który towarzyszy nam od początku naszej drogi z Bogiem. I na początek chciałem zadać pytanie. Kto z Was pamięta swój pierwszy telefon komórkowy? Jaki to był? Jakikolwiek by to nie był telefon, czy to był telefon sprzed 10, 15 czy 20 lat, z pewnością pamiętamy początki telefonii komórkowej, kiedy to, aby móc się z kimś połączyć albo aby móc do kogoś napisać wiadomość, trzeba było szukać odpowiedniego miejsca. Trzeba było tak zwanie łapać zasięg. W moim rodzinnym domu był to albo strych, albo trzeba było pójść na sam koniec ogródka, wyciągnąć rękę do góry, aby móc złapać zasięg. I wtedy nadchodziły wszystkie zaległe wiadomości i wtedy i tylko wtedy można było się z kimś połączyć. Były to takie specjalne miejsca, w których tylko można było nawiązać połączenie. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj poruszyli temat modlitwy. Modlitwa działa troszeczkę inaczej niż telefonia komórkowa, działa zupełnie inaczej niż telefonia komórkowa. Z pewnością nie trzeba biegać i szukać zasięgu, gdzie można by się połączyć z Bogiem. Ale chciałbym, żebyśmy dzisiaj przyjrzeli się tematowi modlitwy na podstawie jednego fragmentu, który z reguły czyta się przy okazji pamiątki śmierci i zmartwychwstania Pańskiego, ale chciałbym, żebyśmy także dzisiaj mogli go sobie przypomnieć. Także otwórzmy nasze Biblię na Ewangelii Łukasza na 22 rozdziale. Przeczytamy wersety od 39 do 46. Ewangelia Łukasza 22, 39 do 46. I czytamy tam tak. I wyszedłszy, udał się według zwyczaju na górę oliwną, poszli też z nim uczniowie. A gdy przyszedł na miejsce, rzekł do nich: módlcie się, aby nie popaść w pokuszenie. A sam oddalił się od nich jakby na rzut kamienia i padłszy na kolana modlił się, mówiąc: Ojcze, jeśli chcesz, oddal ten kielich ode mnie, wszakże nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. I ukazał mu się anioł z nieba umacniający go i w śmiertelnym boju jeszcze gorliwiej się modlił i pot jego był jak krople krwi spływające na ziemię.
A wstawszy od modlitwy, przyszedł do uczniów i zastał ich śpiących ze smutku. I rzekł do nich: dlaczego śpicie? Wstańcie, módlcie się, abyście nie popadli w pokuszenie. Można by zadawać pytanie, czy Pan Jezus, tak samo jak my, kiedy chcieliśmy się z kimś połączyć za pomocą telefonu komórkowego i szukaliśmy tego specjalnego miejsca, czy Pan Jezus udał się do ogrodu Getsemane, do ogrodu oliwnego, aby właśnie tam się modlić? Było to specjalne miejsce? Tak. Zobaczcie, 39 werset mówi nam, że wyszedłszy udał się tam według zwyczaju swojego na górę oliwną. A więc było to w jego zwyczaju udawanie się w to miejsce, było to w jego zwyczaju modlić się w tym miejscu. I tutaj można by zadać pytanie, czy my także mamy takie ulubione miejsca modlitwy? Czy jest to fotel w salonie, czy może kanapa, a może jest to, no cóż, nasze łóżko, kiedy kładziemy się spać, albo wcześnie rano, kiedy wstajemy. To właśnie to miejsce i ta pozycja jest ulubiona do modlitwy. Kolejne pytanie, które za tym idzie, to czy Bóg wysłuchuje modlitw w takich miejscach? Czy może wysłuchuje tylko modlitw w wielkich katedrach, w kaplicach, świątyniach? Czy raczej nie patrzy na to? Wtedy też należałoby zadać pytanie, jeżeli Jezus udał się do ogrodu oliwnego, a nie modlił się w miejscu, gdzie był, ale poszedł do tego specjalnego miejsca, to czy i my mamy szukać takiego miejsca? Czy i my mamy szukać swojej komory modlitewnej? Jeżeli pamiętamy jeden fragment z kazania na górze z 6 rozdziału Ewangelii Mateusza, gdzie Jezus w 6 rozdziale, 6 wersecie zachęca do modlitwy, daje przykład i wzór modlitwy, mówi tak: a ty, gdy się modlisz, wejdź do komory swojej, a zamknąwszy drzwi za sobą, módl się do Ojca swojego, który jest w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odpłaci tobie. Czy może kolejne pytanie, dlaczego w ogóle mam się modlić, skoro Bóg i tak wie, czego potrzebuję? Zobaczcie, ten sam fragment, ten sam pasus, 8 werset. Nie bądźcie do nich podobni, gdyż wie Bóg, Ojciec wasz, czego potrzebujecie, przedtem zanim Go poprosicie. A więc skoro Bóg wie, czego potrzebujemy, zanim Go poprosimy, to po co się modlić?
A jednak mamy się modlić. Wczoraj przeczytałem rzekomy cytat, rzekome zdanie, które miał wypowiedzieć Charles Spurgeon, odpowiedź, którą miał udzielić na pytanie, co jest ważniejsze, modlitwa czy czytanie słowa. Miał odpowiedzieć, a co jest ważniejsze, wdech czy wydech? Modlitwa jest ważną częścią naszego życia, myślę, życia chrześcijańskiego. Myślę, że nie można żyć z Bogiem, nie modląc się, ponieważ Bóg do nas mówi poprzez swoje słowo, ale my mówimy do Boga poprzez modlitwę. I to jest właśnie ten dialog, ten duchowy dialog, który mamy z naszym Bogiem. A więc modlitwa jest nierozłączną częścią naszego duchowego życia. Jeśli spojrzymy w inny fragment Ewangelii Łukasza do 6 jej rozdziału, widzimy tam Jezusa, który także się modlił, ba, który spędzał całe noce na modlitwie. 6 rozdział, 12 werset. I stało się w tych dniach, że wyszedł na górę, aby się modlić i spędził noc na modlitwie do Boga. A więc Jezus, który był Bogiem i człowiekiem, także potrzebował modlitwy, także modlił się, spędzał całe noce. Czy my spędzamy całe noce na modlitwie do Boga? A więc modlitwy potrzebował Jezus, modlitwy także potrzebujemy i my. Dlaczego? Dlatego wróćmy do naszego fragmentu, 22 rozdział Ewangelii Łukasza. Dlaczego my potrzebujemy modlitwy? Ano dlatego, aby znaleźć wolę Bożą i umieć ją zaakceptować. 42 werset. Mówiąc, Ojcze, jeśli chcesz, oddal ten kielich ode mnie, wszakże nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. To był doskonały wyraz akceptacji woli Bożej przez Jezusa. A więc potrzebujemy modlitwy, by znaleźć wolę Bożą, umieć ją zaakceptować. Potrzebujemy modlitwy, abyśmy mogli zostać umocnieni. Kolejny werset, 43. I ukazał mu się anioł z nieba umacniający go. Potrzebujemy modlitwy, abyśmy mogli zostać umocnieni. I po trzecie, potrzebujemy modlitwy, to co nam mówi werset 46. I rzekł do nich, dlaczego śpicie? Wstańcie i módlcie się, abyście nie popadli w pokuszenie. A więc potrzebujemy modlitwy, aby nie popaść w pokuszenie. Potrzebujemy tego czasu modlitwy, kiedy odwracamy się od wszystkich rzeczy tego świata, od wszelkich pokus tego świata, kiedy zwracamy się do naszego Pana i Zbawiciela, kiedy przychodzimy do Niego w modlitwie, kiedy nic innego nie ma znaczenia. Kiedy wszelkie pokusy, wszelkie sprawy tego świata odchodzą w zapomnienie, a skupiamy się tylko na naszym Bogu. A więc modlitwa jest nierozłączną częścią naszego duchowego życia. Potrzebował jej Jezus, potrzebujemy jej i my, aby znaleźć wolę Bożą, umieć ją zaakceptować, aby zostać umocnionymi, aby nie wpaść w pokuszenie.
Kolejnym pytaniem, które trzeba by zadać i od razu sobie na nie odpowiedzieć, w takim razie, co sprawia, że modlitwy są wysłuchane? Co sprawia, że modlitwa jest wysłuchana? Jak powinniśmy się modlić? No cóż, pierwszą odpowiedzią, która pojawia się z reguły przy każdym innym temacie dotyczącym naszej interakcji z Bogiem, jest wiara. Ewangelia Mateusza, 11 rozdział i werset 21 i 22. Czytamy tam tak, Ewangelia Mateusza 11, 21 i 22. Przepraszam, Ewangelia Mateusza 21. Nie 11 rozdział, tylko 21 rozdział. Ewangelia Mateusza 21 i wersety 21 i 22. Czytamy tam tak. A Jezus odpowiadając rzekł im: zaprawdę powiadam wam, jeśli byście mieli wiarę i nie wątpili, nie tylko to, co się stało z drzewem figowym, uczynicie, ale gdybyście i tej górze rzekli, wznieś się i rzuć do morza, stanie się tak. I wszystko, o cokolwiek byście prosili, w modlitwie z wiarą otrzymacie. A więc pierwszym warunkiem tej wysłuchanej modlitwy, pierwszym warunkiem jest modlitwa z wiarą. Drugim warunkiem jest to, o czym pisze ewangelista Jan w 14 rozdziale tejże Ewangelii, w wersetach 13 i 14. Ewangelia Jana, 14 rozdział, 13-14. O cokolwiek prosić będziecie w imieniu moim, to uczynię, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. Jeśli o co prosić będziecie w imieniu moim, spełnię to. A więc to jest ten drugi warunek, prośby w imieniu Jezusa. A więc wiara, prośby w imieniu Jezusa i kolejnym chyba, może nie warunkiem, ale wytycznym odnośnie wysłuchanej modlitwy jest to, o co się modlimy. Ewangelia Marka tym razem, 10 jej rozdział i werset 51. Tam czytamy tak. A Jezus odezwawszy się, rzekł mu: co chcesz, abym ci uczynił? A ślepy odrzekł mu całą litanię, cały wiersz niekończący się, 5 minut modlitwy z ławki, nie wiadomo o czym, i w końcu Jezus zwątpił. Oczywiście tak nie jest napisane w tym wersecie. Czytamy tak. Co chcesz, abym ci uczynił, powiedział Jezus. A ślepy odrzekł mu: mistrzu, abym przejrzał. Krótko, konkretnie na temat. Wyraził swoją najgłębszą prośbę, największą potrzebę w tych trzech słowach. Mistrzu, abym przejrzał. Konkretna prośba, konkretna potrzeba wyrażona wprost.
Bogu. Inną kwestią będzie także to, o czym czytamy ponownie u ewangelisty Łukasza, tym razem w 18 rozdziale tej Ewangelii, wersety od 1 do 8. Taka dłuższa historia, ona pokazuje nam właśnie tę prawdę. Powiedział im też podobieństwo o tym, że powinni zawsze się modlić i nie ustawać. Mówiąc, był w pewnym mieście pewien sędzia, który Boga się nie bał, a z człowiekiem się nie liczył. Była też w owym mieście pewna wdowa, która go nachodziła i mówiła: weź mię w obronę przed moim przeciwnikiem. I przez długi czas nie chciał, potem zaś powiedział sobie, chociaż i Boga się nie boję, ani z człowiekiem się nie liczę, jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, by w końcu nie przyszła i nie uderzyła mnie w twarz. I rzekł Pan, słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia powiada. A czyżby Bóg nie wziął w obronę swoich wybranych, którzy wołają do Niego we dnie i w nocy, chociaż zwleka w ich sprawie? Powiadam wam, że szybko weźmie ich w obronę. Tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? A więc tym kolejnym warunkiem, kolejnym wytycznym jest oczywiście nieustanna modlitwa. I ostatnim jest coś, o czym ponownie pisze ewangelista Mateusz, także mówi o tym Jezus w kazaniu na górze, 6 rozdział, 5 werset. Czytamy tam tak. A gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy, gdyż oni lubią modlić się stojąc w synagogach i na rogach ulic, aby pokazać się ludziom. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali zapłatę swoją. A więc nie mamy być jak owi obłudnicy i modlić się na pokaz, ale tu właśnie nawiązanie do tej komory, do tego miejsca ustronnego, kiedy odcinamy się, kiedy nic ani nikt na nas nie wpływa i możemy się skupić na Bogu. A więc co decyduje, że modlitwa jest wysłuchana, czy jak powinniśmy się modlić? Z wiarą w imieniu Jezusa, konkretnie, nieustannie i nie na pokaz. To wtedy musimy zadać kolejne pytanie, czy modlitwa może odbywać się tylko i wyłącznie na osobności, w komorze, w oddzieleniu, w izolacji. Oczywiście, że nie. Nie tylko. Jezus mówi nie o społecznej, ale indywidualnej modlitwie, natomiast Pismo Święte w innych miejscach zachęca nas do publicznego uwielbiania Boga. W wielu psalmach, w psalmie 63 czytamy, że gdy milczałem, schły kości moje, mówi psalmista. Czy w księdze Izajasza czytamy, że wy, którzy wyznajecie Pana, nie milczcie. Czy ponownie w psalmie, tym razem 63 czytamy, będę się modlił, dopóki życia mi wystarczy. Czy w psalmie 95, który jest cały zachętą do uwielbiania Pana, tak samo jak w psalm 111, 107, czy w końcu 150.
A jakie są główne przeszkody w wysłuchaniu modlitw? Powiedzieliśmy wcześniej, jakie są warunki wysłuchanej modlitwy. Niemniej jednak wszyscy napotykamy przeszkody, kiedy się modlimy. Każdy z nas stwierdzi, że często, gdy modlimy się, przychodzą przeciwności, nie możemy się skupić, przychodzą rzeczy, które nas rozpraszają. Ale jakie są główne przeszkody w wysłuchaniu naszych modlitw? Pierwsza to ta, o której czytamy w liście Jakuba w pierwszym rozdziale, wersety 6 i 7. Czytamy tam tak. Niech prosi z wiarą, bez powątpiewania, kto bowiem wątpi, podobny jest do fali morskiej przez wiatr tu i tam miotanej. Przeto niechaj nie mniema taki człowiek, że coś od Pana otrzyma. A więc mamy prosić, główną przeszkodą w wysłuchaniu modlitw jest oczywiście niewiara. Oczywiście, jeżeli nie wierzysz, to nie mniemaj, że coś od Pana otrzymasz. Drugą przeszkodą w wysłuchaniu modlitw jest coś, o czym pisze król Salomon w swoich przypowieściach pod koniec tej księgi w 28 jej rozdziale i werset 9. Czytamy tam tak, 28 rozdział, 9 werset. U tego, kto odwraca ucho, aby nie słyszeć nauki, nawet modlitwa jest ohydą. A więc należało było krótko powiedzieć, że taki człowiek, dla którego modlitwa jest ohydą, człowiek, który odwraca ucho, aby nie słyszeć nauki, człowiek nieposłuszny, człowiek, który nie chce i nie żyje według Bożych wskazań, według Bożego Słowa, po prostu nieposłuszeństwo jest przeszkodą w wysłuchaniu modlitw. Inną przeszkodą będą oczywiście konflikty z innymi ludźmi, o których także pisze nam ewangelista Marek, tym razem w 11 rozdziale, nie 10, ale 11 rozdziale tejże Ewangelii i czytamy tam w wersecie 25 takie słowa. A gdy stoicie i zanosicie modlitwy, odpuszczajcie, jeśli macie coś przeciwko komu, aby i Ojciec wasz, który jest w niebie, odpuścił wam wasze przewinienia. A więc przeszkodą w wysłuchaniu modlitw może być konflikt, kiedy z innymi, kiedy jestem skłócony, kiedy nienawidzę, kiedy nie chcę przebaczyć, kiedy napawa mnie duma i pycha i nie chcę żyć w zgodzie z innymi. Oraz ostatnia przeszkoda w wysłuchaniu modlitw, o której także czytamy w liście Jakuba, ale tym razem w 4 rozdziale i wersecie 3.
Takie słowa. Prosicie, a nie otrzymujecie, dlatego że źle prosicie, zamyślając to zużyć na zaspokojenie swoich namiętności. A więc pomimo tego, że prosili, nie otrzymywali, dlatego, że chcieli to zużyć na zaspokojenie swoich własnych namiętności. I to właśnie było przeszkodą w tym, że ich modlitwa nie była wysłuchana. A więc bracia i siostry, pamiętajmy, że potrzebujemy modlitwy, że modlitwa jest nieodłączną częścią naszego duchowego życia. Nie można powiedzieć, ja wierzę, nie muszę się modlić. Nie. Modlitwy potrzebował Jezus, który spędzał na rozmowie z Ojcem całe noce. Modlitwy potrzebujemy i my, aby rozpoznać i zaakceptować Bożą wolę, abyśmy mogli zostać umocnionymi i aby nie popaść w pokuszenie. Także nie wymawiajmy się od modlitwy, nie uciekajmy od modlitwy, ale przychodźmy do Boga każdorazowo z błaganiem, z dziękczynieniem, z naszymi prośbami czy z uwielbieniem. Dlatego nie ma lepszego zakończenia dzisiejszego słowa, aniżeli właśnie modlitwa. Dlatego, bracia i siostry, drogi widzu, jeżeli chcesz coś przynieść przed Boże oblicze, zapraszam do modlitwy. Drogi Ojcze, drogi Boże, dziękujemy Ci, że możemy do Ciebie przychodzić właśnie w naszych modlitwach, z naszymi modlitwami, z tym, co nas boli, z tym, czym sobie nie radzimy, z naszymi pokusami, oddawać Tobie chwałę, prosić o pomoc, dziękować Ci za to, kim jesteś. Dziękujemy Ci, że mamy do Ciebie przystęp, że nie jesteś Bogiem odizolowanym, gdzieś odosobnionym daleko, ale jesteś tu z nami. Dlatego prosimy Cię, Panie, o wszystkich tych wśród nas, którzy się źle mają, o tych, którzy byli z nami, a teraz gdzieś się pogubili, Panie. Prosimy Cię o tych, którzy nie mają pracy, o tych, którzy są chorzy, o tych, którzy wyjechali, Panie, o tych wszystkich w innych zborach, którzy potrzebują umocnienia. Prosimy Cię, Panie, bo Ty jesteś wielkim Bogiem, naszym Bogiem. Tobie zaufaliśmy, Ciebie nazywamy Ojcem i do Ciebie chcemy przychodzić każdego dnia, z każdą sprawą. Nie szukać rozwiązań tego świata, ale Twojego, najlepszego. Dlatego prosimy Cię, Panie, bądź z nami, wysłuchuj naszych modlitw, zabieraj wszelkie przeszkody, które mogłyby powodować, że nasza modlitwa nie będzie wysłuchana. Dawaj nam wszelkie sposobności do modlitwy, zabieraj wszystko to, co by nas mogło rozproszyć, abyśmy mogli spędzać czas na rozmowie z Tobą, abyśmy mogli mówić do Ciebie, a potem słuchać Twojego słowa, przyjmować je, wysłuchiwać i wykonywać. Amen.